Czyż nie jesteście ciekawi wrześniowego repertuaru Iluzjonu? Przygotujcie się na nieprzeciętne kinowe spotkania z gwiazdą włoskiego kina Marcello Mastroiannim oraz wcielonym symbolem seksu Brigitte Bardot. Pikantne szczegóły już za chwilę. Był przystojny i fotogeniczny, potrafił zagrać spektrum charakterów, od bonwivantów po artystów w kryzysie twórczym. Marcello Mastroianni jest bodaj najbardziej znanym włoskim aktorem. Nie zawaham się także stwierdzić, że jednym z najważniejszych w historii kina. Ulubieniec Felliniego, od czasu Słodkiego życia stały odtwórca ról w jego filmach. Zagrał ponadto u Altmana, Viscontiego i Michałkowa, a na ekranie partnerował takim pięknościom jak Sophia Loren, Claudia Cardinale czy Brigitte Bardot.
Signore? Signore, il bicchiere!
Aktorskie portrety Mastroianniego przez cały wrzesień w Iluzjonie. Symbol rewolucji seksualnej w Europie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, ikona popkultury dwudziestego wieku i kreatorka modowych trendów. Choć często identyfikowana jest ze skandalizującą ówcześnie rolą w filmie I Bóg stworzył kobietę, zagrała u mistrzów francuskiego kina takich jak Louis Malle czy Jean-Luc Godard, nierzadko polemizując z wizerunkiem zmysłowej kobietki. Wszystkie wcielenia Brigitte Bardot we wrześniu w Iluzjonie. Dzieci i młodzież zapraszamy z kolei we wrześniu na Kino w trampkach. Podczas festiwalu pokażemy filmy oglądane przez młodych na całym świecie. W Berlinie, Kopenhadze, Londynie, Malmo, Nowym Jorku, a nawet w Tokio. W programie również dziecięce olśnienia, sekcja Fokus na dokument oraz warsztaty rozwijające wyobraźnię. W Iluzjonie od dwudziestego do dwudziestego ósmego września. Wiecie, gdzie nas szukać. Zapraszamy!